Pod różą znajdowała się mroczna komnata, której wnętrze wypełniały...
Księgi, dziwaczne przedmioty i plakaty z odległej epoki.
Właśnie miałem to powiedzieć.
A, a to przepraszam.
Nikt nie miał wątpliwości, że komnatę tę zamieszkiwał tajemniczy...
Nostradamus! Przyszliśmy! Jesteś tu?
Witajcie, podróżnicy. Jestem Nostradamus. To ja was wezwałem. Ja.
E, nie, nie, no tak, no tak. E, wiemy, bo przecież <laughs> nas wezwałeś.
No tak, tak, a więc chcecie odmienić swoją historię? To posłuchajcie.
No, zamieniamy się w słuch.
Musicie wyruszyć w przyszłość i powstrzymać czterech jeźdźców czasu przed uruchomieniem wehikułu czasu. Ustawcie wehikuł na godzinę mniej więcej ósmą trzydzieści po południu.
Na pewno po południu?
Tak, przecież nie rano. Ha, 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 ha.
<laughs> Bardzo śmieszne.
Znajdźcie dom z czerwoną dachówką. Powiedzcie dziadce, która tam mieszka, żeby pilnowała babcia, który też tam mieszka.
Aha.
Żeby babć nigdy nie opowiedział swoim wnukom o wehikule.
Ósma trzydzieści. Czerwona dachówka, dziadka, babć. Zrozumiałem. Y, mhm, to krecia robota. No, wyjaśnię ci po drodze. No, Nostradamusie, a czy nie możemy tych czterech jeźdźców w tej przyszłości po prostu załatwić jakimś laserem albo, albo czymś?
Nie, to wykluczone.
Tak, tylko pytam. Ruszajmy, Reksiu, to nie będzie trudne. A gdzie właściwie y, znajduje się lej, Nostradamusie?
Lej znajduje się w podziemiach siedziby zakonu ryżokitowców. Jest pilnie strzeżony.
O matku, toż te kompletne oszołomy na pewno nie pozwolą nam się zbliżyć do leja.
To oczywiste. Na szczęście istnieje sekretne przejście, z którego skorzystacie.
A, mów dalej. Mm.
Na rynku stoi pomnik założyciela miasta Korybuta dość mocnego, pradziadka naszego króla. Przejście otworzy się, jeśli trzykrotnie stukniecie go w lewą stopę.
I tak Reksio i Kretes ruszyli, aby trzykrotnie stuknąć w stopę pomnika króla Korybuta dość mocnego.
Puk, puk, stuk. Puk, puk, stuk. A co to? Myślałem, że się otworzy tajemne przejście do podziemi. Co to za herb?
No, pewnie tego króla. Coś tu trzeba poprzestawiać na pewno. Ech, jak znam życie. Ziu. Ech, nie. E, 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 dzień dobry.
Witam waszmościów. Jestem Herold Harold i od razu małe pytanko. Jeden z rycerzy nie dojechał na turniej. Akurat jego zamek jest oblegany przez Mongołów. Czy może któryś z panów nie zechciałby zająć jego miejsca w nadchodzących zawodach?
O matku, a, a co można wygrać?
Sławę, poważanie, szacunek i uznanie.
Nie, tam.
Ponadto zwycięzca dostąpi zaszczytu zbliżenia się do jaśnie nam panującego króla Gluttona szóstego Tłustego, ujrzenia go w pełnej krasie i poczucia bijącej odeń aury świetności.
Ale my nawet nie mamy rumaka.
Nie szkodzi, nie szkodzi. Mamy tu trzy zapasowe rumaki publiczne prosto od pługa. To jak będzie, he?
No, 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 no nie wiem. Kret na koniu? To jakaś paranoja.
Jak się zdecydujecie, wybierzcie konia i o, tamtą furtką na wprost.
Mm, mo, mo, może, może ten?
Koń publiczny Rus, silny jak tur, wolny jak krowa.
Mm.
Koń publiczny Lech, taki se pod każdym względem.
Mm.
Koń publiczny Czech, szybki jak wiatr, ale słaby jak kisiel.
Mm.
Koń publiczny Rus, silny jak tur, wolny jak krowa.
Wybrawszy rumaka, Reksio ruszył stanąć w szranki, zaś Kretes w bezpiecznej odległości.
Kto to powiedział?